PvP między sobą.
Witam was w moim drugim filmiku z Pandorem T2. Jestem z Lukaszonem.
Siema.
W tamtym filmiku też byłem z nim, ale nie było go słychać, bo miałem słuchawki, no moja wina. Okej, no to idziemy. Coś porobimy, jeszcze nie wiem co, ale coś porobimy. O, znowu lag, fajnie. Chodź, chodź, chodź. Uuu, akurat Shinsoo na nas najechała, to będzie dobrze. Uuu, jak ja tego woja nie lubię. Ej, dawaj na to woja. Jak ja go nie lubię.
<laughs> 400 zderzenia.
Ta.
No, on ma klasę na woja, nie idźmy na nią.
Ja mam trochę mniej.
Wolę iść na Dodgerkę.
O, ścisnąłem go. O, ja też idę na to. A to nie ty, sorry. Okej, spoko. Uuu, 200 życia.
Dodgerka mnie rozwaliła.
Ta? A gdzie ty jesteś?
Za kowalem.
A to ja idę, dobra. Spoko będzie. Ja sobie wezmę jakieś potki. Czekaj, ja zaraz wracam. No to wezmę stopa. Okej.
No, daję jej, niech zapotuje.
Okej, jesteśmy po krótkiej przerwie. Dobrze. A, dawaj ją.
Poczekaj, niech zapotuje.
Ja tam mam ją gdzieś. Kurde. Dobra jest. O, jakby ktoś chciał do gildii. My z Hunią. No jak widać.
Prosimy pisać na komentarzach filmiku.
No, chętnie zapraszamy. Wojny będą jak lider wbije 180.
Czyli ja.
No. A. No ja sobie zrobię brandzę smoka.
To już powinno być w niedzielę.
Już padła. O, kto to zna? Nie wiem.
Nie zostawiamy dla was jakiś
No to pokażę wam moją gildię. Nie wiem, ale coś mi się włącza co chwilę stop. No to takie levele. Nie za specjalne. Za ją.
Archer we mnie strzela.
20k.
Dodgerka leci.
A ja jej 20, a ja mu 20k. BS.
Archer.
41.
No dobra, dobra.
Zle. Ucz 8 w ninja. Mało w ninja, ale.
Uważaj. Archer w stanie będzie uderzał z kucia pewnie.
No, pewnie.
Ale nie wstał. Dodger mój.
Dzisiaj się do mnie zgłosił jeden mój widz. No, spotkał mnie na Pandorze.
Dodger zmienia EQ.
Trochę się ucieszyłem, że mnie rozpoznają. Uuu, duchowe pot. No, pozdrowię go przy okazji.
O.
Jaką miał.
Archer, kogo pozdrawiasz?
No, prop.
Wiem.
O, dzisiaj mnie rozpoznał taki gościo.
O.
Nie wiem, czy mówiłem, bo mi się co chwilę stop włącza.
Archer mnie goni.
Nie wiem dlaczego. Pozdrawiam go. Propt 100.
Uuu, ładny kryt weszedł w Archera z uderzenia mieczem 68K.
Ile? Ładnie.
Chodź, Dajerko.
Bo ja to patrzę sobie tak.
Uuu, mam wsparcie.
Ho, 250 mental, dawaj go. Kurde, zabił mnie. Nawet...
Mental?
Nie, Archer. Nie wiem, jak mu się to udało.
O, Bodziak go zniszczył. Archer.
Mnie to denerwują te bociaki. To chyba każdego mentala. No, z DPS-em.
No raczej.
No, nie wiem. Może ktoś sobie robi wojenne. Już. Nawet mi nie pokazało ile K. Aż tyle było. Okej, no to chyba będziemy kończyć, bo mi się znowu będzie długo wgrywać filmik. No to żegnamy się z wami, jeszcze zabiję go.
No. Żegnamy.
No to na razie żegnam.